Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics. Dzisiaj na hali mamy Passata, tego Passata już znacie, kto śledzi kanał, ten zna. Jest to Passat z projektu właśnie PASSERATOR. Nakręciliśmy już część pierwszą, gdzie mówiliśmy o modyfikacjach mechanicznych, jakie tu będziemy wykonywać. Są one już w większości tutaj wykonane, także dzisiaj jest ten dzień, gdy myślę, że wjedziemy sobie po prostu Passatem na rolkę i wystroimy go na jakieś fajne liczby. Ale zanim to zrobimy, Passata trzeba ogólnie naprawić, ze względu na to, że wczoraj robiłem małą trasę i Passat zaprotestował. Po prostu auto straciło moc, wyrzuciło kontrolkę EPC, zaczął szarpać, podpiąłem kompas, zobaczyłem, o co chodzi i wyrzuca błąd spalania na czwartym cylindrze, misfire czwartego cylindra. Co dało mi trochę do myślenia, ponieważ tydzień wcześniej wymieniałem świece na nowe NGK Platinum, także świece raczej od razu wykluczyłem i postawiłem na cewkę. Przełożyłem sobie cewkę z czwartego cylindra na trzeci i znowu zaczął silnik wyrzucać błąd misfire'a trzeciego cylindra, na szczęście. Także okazało się, że problemem tutaj jest cewka, dlatego od razu zamówiłem wszystkie cztery cewki z ASO. Tu mamy ceweczki z ASO. Także to będziemy dzisiaj zakładać. Dodatkowo jeszcze mam Liqui Moly do czyszczenia wtryskiwaczy. Wtryski też przeczyścimy. Ogólnie jeśli chodzi o modyfikacje, jakie tu już wykonaliśmy, może pokrótce opowiem, ale nie chcę też zanudzać i się powielać, także dużo jest na pierwszej części, tam mówiliśmy, co będziemy tutaj zakładać, jakiej marki części i tak dalej. Także mamy tutaj intercooler założony, jest założony downpipe, jest założone tutaj kolanko dolotowe do turbiny na troszkę bardziej wydajne, o większym przepływie, po prostu o troszkę większym przekroju średnicy. Także silnik będzie w stanie zasać, czy też turbina większej ilości masy powietrza, co nam pozwoli na górze, myślę, zrobić troszkę więcej koni. To mamy. Dolot też jest przerobiony, tak jak mówiłem, mamy tutaj backplate'a założonego. Tutaj mamy wycięte otwory, żeby silnik mógł po prostu więcej sobie tego powietrza zasysać poprzez turbinę. Także myślę, że będzie fajnie. Jeśli chodzi o górę silnika, to mamy tutaj jeszcze, no to może zrzucimy to od razu.
Też sporo rzeczy już powymienianych. Są to ogólnie rzeczy, które uważam, że w tych silnikach powinno się wymieniać, jak mamy tutaj przebieg, a tutaj mamy 110 tysięcy kilometrów. Także 100 tysięcy kilometrów w tym silniku to na pewno jest wymiana tych dwóch elektrozaworów od zmiennych faz rozrządu. Wymieniłem też, odma jest wymieniona na nową, to takie podstawy. Świece są nowe i cewki też wlecą nowe, także to jest jakieś 2000 zł do wydania, tak myślę, na start, jak kupujesz takie auto, ma przejechane tyle tysięcy kilometrów i poprzedni właściciel tego jeszcze nie wymieniał. Także ja sobie to wymienię, żeby mieć po prostu święty spokój. Passat też poleci za 3 tygodnie na Chorwację, 1300 km w jedną stronę, także chciałbym mieć wszystko pewne, wszystko zrobione. Dobrze, że ta cewka padła ogólnie wczoraj, a nie na trasie do Chorwacji, bo byłby wtedy mały problem, a tak sobie te cewki po prostu zdemontuję, założę nowe i wrzucę do bagażnika może z dwie jeszcze zapasowe, żeby mieć po prostu w razie, jak to się mówi, W. Także to mamy. Ja się zabieram do roboty, a wy razem ze mną. Także będziemy wymieniać cewki w Passacie. Później jeszcze wymienimy elektrozawór, ale od strony wydechowej, ponieważ od ssącej wymieniłem od razu po zakupie. Ogólnie trochę śmieszna sytuacja, bo te auto udało się fajnie zbić ceny przy zakupie ze względu na to, że silnik jak tutaj był zimny, to falowałem mu obroty i był błąd w sterowniku silnika od regulacji biegu jałowego. Były właściciel, nie wiem czy nie potrafił, czy nie chciał, czy się mu nie chciało, nie potrafił sobie z tym poradzić, z tym problemem, czy też jego mechanik. A problem był, generalnie problemem okazała się błahostka. Był to po prostu ten elektrozawór właśnie na stronie ssącej. Gdy olej był zimny, niedogrzany, czyli bardziej gęsty, wtedy ten zawór, który pracuje właśnie w oleju, nie mógł wyregulować wałka na stronie ssącej i dlatego pojawiało się falowanie silnika. Po wymianie elektrozaworu silnik idealnie trzyma wolne obroty, czy jest zimny, czy ciepły, także spoko. To udało się tą usterkę od razu na początku naprawić. No i dobra, tyle gadania na wstęp. Zabieramy się do roboty.
Dobra, cewki mam wymienione. Świece nowe. Teraz zabieram się za elektrozawór wałka strony wydechowej. Fajnie do tej roboty, jakbyście to kiedyś robili, bo ogólnie to nie jest jakaś trudna, skomplikowana rzecz. Skoro ja to potrafię zrobić, to wy też. Także trzeba tylko tutaj trzeba zrzucić ten zbiorniczek wyrównawczy, odsunąć najlepiej sobie i wtedy jest fajne dojście tam do tych trzech śrub, które mocują, one są na Torx T30 zdaje się. Trzy śruby, wtyczkę odpinamy, trzy śrubki odkręcamy. Delikatnie go trzeba podważyć, on wychodzi, troszkę tam oleju może wylecieć, ale to nic groźnego, nie przejmujcie się. Zakładacie nowy, zakręcacie, wtyczkę podpinacie, zbiorniczek z powrotem na swoje miejsce i to wszystko w temacie. Jeszcze bateria mi się rozładowała, ale stary już mam wyjęty. Nie pracuje najgorzej. Nowy jest założony, teraz tylko dokręcamy trzy śrubki. Dobra, jest dokręcone wszystko. Dobra, coś zrobiłem, się spociłem. Ogólnie ciepło dzisiaj jest, kurczę, 25 stopni, to jeszcze silnik ciepły jest, będzie z 30 stopni na hali pewnie. Czyli tak, elektrozawory nowe, cewki nowe, wszystko nowe. Dogrzewamy wóz, wjeżdżamy na rolkę i zaczynamy strojenie.
Tak, Passacik pozapinany, lampeczki sobie tu jakieś jeszcze odpalimy, żeby było jaśniej. I mierzymy, mega się jaram, bo jeszcze nie mierzyłem tego na tym setupie. Wsad na razie zostawimy, taki jaki jest. Troszkę mi nie podoba się już tu w logach z dołu boost, bo jest overboost. Takie na 1.7 bara, 1.65, tego bym nie chciał. Zobaczymy, ile wyjdzie na tym, a później będziemy to dopieszczać. Myślę mniej dołem, a więcej górą. Jeśli chodzi o logi i to, co w nich ma być. To tak zrobimy, a zobaczymy teraz, ile po prostu jest. No tutaj już logi zrobiłem. Co nieco logów. I mamy tak. Turbo super wstaje generalnie. To mamy 2,5 tysiąca obrotów, już mamy 1,3 bara. I później dzieje się ta zła rzecz. W okolicach właśnie 3000 obrotów mamy przeładowanie na 1,7 bara. To musimy zmniejszyć. No i górą trochę nam zdycha już turbina, z tego co widzę, od 6000, no do 6000 praktycznie trzyma tak jak ma być, od 6000 już troszkę zdycha. Mordeczki, więc tak, mega się jarałem, żeby sprawdzić ogólnie, co dają te zmiany mechaniczne, co tu można uzyskać właśnie modyfikując dolot, wydech. Mamy cały układ zapłonowy nowy, te elektrozaworki na wałkach, wszystko jest nowe i myślę, że warto było. Paliwo mamy tutaj też nalaną setkę z Setkę strzela, jest wlana, seta, 100 oktan. I finalnie udało się mi uzyskać 379,6 konia, czyli można powiedzieć, że mamy 380 koni tutaj i 497 Nm, także mamy prawie 500 N w dwulitrowej turbobenzynie i mamy 380 koni. I moim skromnym zdaniem jest to też moje auto, moje daily, chcemy tym jeździć na wakacje, robić dużo kilometrów, robienie więcej koni. Jeśli w ogóle ktoś zrobiłby, myślę, więcej koni tutaj z tego silnika, jakieś 400, to dla tej turbiny może to być już <laughs> bardzo dużym obciążeniem i takie dynamiczne przyspieszania i mocna jazda autostradowa byłaby zawsze pod znakiem zapytania, że coś może się wydarzyć niebezpiecznego. Natomiast tutaj limitery od temperatur i tak dalej, wszystko tu jeszcze czuwa, żyje, nie mamy wykwadratowanego softu, że wyłączamy wszystkie limitery i po prostu silnik ma zrobić, ile tylko się da. Tylko myślę, że jest to zoptymalizowane tak, żeby można było właśnie długo obciążać ten silnik na autostradzie, nie myśląc, nie przejmując się tym, że coś za chwilę może się stać. Czyli mówiąc prosto, użyję tutaj słowa, które <laughs> bardzo lubią klienci, jest to zrobione po prostu bezpiecznie. I tak to myślę, że zostawimy. 380 koni i 500 N. Taki był też mój cichy cel, żeby właśnie tyle zrobić. Także polecam modyfikację dolotu w tych silnikach jak najbardziej. Wydech to samo. Warto to robić, ponieważ myślę, że gdybyśmy tego tutaj nie zrobili, zatrzymalibyśmy się na pułapie 350 koni i 450 Nm. Natomiast robiąc tak proste zmiany, można uzyskać dużo więcej koni i momentu. I co jest właśnie też fajne, bo ja ogólnie jestem człowiekiem, który większość swojego życia przejeździł dieslem. Nowe TSI od Volkswagena nie ma już problemu olejowego, co jest ważne, ponieważ auto ma wlany świeży olej, zrobione jest tu około 6 czy 7 tysięcy kilometrów i stan oleju się nie zmienił. Jest idealnie tyle, ile było wlane. Także to jest spoko. Nie trzeba tu robić już właśnie kosztownych remontów silników ze względu na problem olejowy, którego już nie ma właśnie w generacji trzeciej. I kolejną rzeczą, która mnie najbardziej jara akurat w tych silnikach turbobenzynowych, jest to, że w końcu robią w miarę sensowne momenty w tych niskich partiach obrotowych. Także mamy tutaj już od... Patrzymy, zobaczymy zaraz. Mamy tutaj już od 2000... Mamy 400 N od O. Od 2200 czy 2300 obrotów, także to już jest moment na poziomie właśnie 2.0 TDI i to mi się podoba, że właśnie nowe turbobenzyny mogą uzyskiwać momenty zbliżone do diesli, co jest fajne, bo po prostu fajnie ten silnik jedzie dołem, natomiast górą to już jest trochę inna rzeczywistość, ponieważ mamy tu blisko 400 koni z dwulitrowego silnika. Uzyskanie tego typu mocy z dwulitrowego diesla byłoby po pierwsze dużo droższe i myślę, że dużo mniej bezpieczne dla tej jednostki. Także tutaj można zrobić łatwe, bliskie 400 koni. Dobra, porównamy sobie jeszcze właśnie wykres, ten, który mamy finalnie, z wykresem tym pierwszym, tak jak Passat został kupiony i wjechał na rolkę po prostu. Czyli mieliśmy tutaj wyjściowo 363 Nm, a koni było 287 tutaj. Taki był pierwszy pomiar, tu mam zapisane jaki tu, no pierwszy zrobiony pomiar, 287 koni i 363 N, także mamy teraz dołożone ponad 130 Nm w turbobenzynie dwulitrowej, co jest super wynikiem, i blisko 100 koni. Także a no jeszcze nie wspomniałem o najważniejszym, bo moc mocą, wykresy wykresami, moc jest fajna, moment jest fajny jak na Passata, ale mamy tu napęd też 4x4, skrzynia pracuje zajebiście, mamy łopatki przy kierownicy i samochód, miałem wcześniej BMK piątkę, tylko ona była na mega wypasie i była ciężka, myślę, że ważyła kurczę z tonę 900 albo 2 tony nawet ten samochód ważył, a tutaj Passat nie wiem ile waży, ale myślę, że z półtorej tony będzie ważyć, albo tonę 600 i to czuć różnicę tych 400 kg. Auto nie jest takie otyłe, ociężałe, nie jest taki ponton na drodze. Jest fajne. I przełączenie na tryb sport też tutaj dużo daje, czuć, że to zawieszenie się utwardza. Także prowadzenie jest kurczę, jedne z lepszych aut, jakie miałem, jeśli chodzi o prowadzenie, nie? Prowadzi się bardzo fajnie. Moi drodzy, więc tak, myślę, że ten krótki materiał się Wam podobał. Ja ogólnie serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu i ogólnie za subskrybowanie kanału i tak dalej, i tak dalej. Był launch control, ogólnie nie jestem fanem launch control, zrobiłem go dwa razy, wyszło tam 4.6.2, 4.6.6, myślę, że jakbym zrobił go jeszcze 10 razy, to wyszłoby 4,5 i 4.4, ponieważ dwa razy, kiedy to robiłem na 4.6, to zabuksowałem mi koła z tyłu.
Myślę, że można byłoby to zrobić bardziej sprawnie i zaoszczędzić te 0,2 sekundy, ale mówiąc najprościej w świecie, szkoda mi auto na te launch controle. Tak jak powiedziałem, nie jestem fanem launch control, ale na koniec filmu jeszcze wrzucimy, bo Stig mówi, że ma dzisiaj czas i skoczy sobie na Berlin zmierzyć 100-200, także będzie jeszcze pomiar 100-200. Zobaczymy, ile tam sekund wyjdzie. No i to myślę będzie na tyle. Będziemy powoli kończyć ten materiał o Passacie 2.0 TSI. Bardzo fajne silniki. Rzecz, o której jeszcze nie wspomniałem, to tutaj w głowicy poza właśnie zmiennymi fazami rozrządu mamy też przesuwane jakby krzywki na wałku i wydechowym, i ssącym. Mamy krótszą i dłuższą krzywkę. Wrzucę Wam tu może fotkę jeszcze tego. I są takie elektrozawory w głowicy, które tym sterują. I dzięki temu sterownik może też sobie wydłużać jakby czas otwarcia zaworów dolotowych i wydechowych i dzięki temu możemy bardziej napełnić cylinder i szybciej go wypróżnić z gazów, co jest też bardzo ważne i między innymi dzięki temu wychodzą tak duże moce w tych silnikach, także to jest też całkiem spoko. Bardzo fajne przepływy. Jest to też generalnie silnik dużo lżejszy od generacji drugiej i to już mówiłem wcześniej, pozbawiony wielu wad właśnie generacji drugiej. Dlatego też te motory są takie zajebiste. 370 czy też 380 koni to jest taki, myślę, maksymalny wynik na IS 3.8, przynajmniej jaki mi się udało zrobić. Więcej koni, żeby tutaj zrobić, to najrozsądniej po prostu wymienić turbinę na Power Maxa i możemy robić jakieś 450 koni też bez problemu z tego silnika, bez większych dalej zmian mechanicznych, co jest właśnie tą mega zajebistością w tym silniku, że nie trzeba jakoś go zakuwać, otwierać, robić portingów i tak dalej. Po prostu zakładasz większe turbo i robisz ponad 400 koni od tak, nie? I to jest spoko. Ale tutaj Passat ma skrzynię DQ 250. Ogólnie mocy tu jest dość, naprawdę na Daily jest całkiem, całkiem fajnym autkiem. Passata też jakoś długo nie mam zamiaru trzymać. Myślę, że zrobimy wakacje i później będzie autko do sprzedania, bo ogólnie choruję na Golfa R8, także myślę, że coś takiego sobie kupimy w przyszłości. Zobaczymy, czas pokaże. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeśli nie sprawi Ci to zbyt wiele kłopotu, kliknij lajka, suba i dzwoneczka też sobie kliknij, żeby wiedzieć o kolejnych realizacjach, jakie wpadają od Gorilla Electronics. Trzymajcie się cieplutko, hej!